Dzisiaj jest otwarcie pracowni spawalniczej, która wykorzystuje polskie prototypowe symulatory spawalnicze, które wykorzystują wirtualną rzeczywistość i sztuczną inteligencję. Takie symulatory pozwalają szkolić w spawaniu nieletnich, to jest pierwsza rzecz. Poza tym mogą w pierwszym etapie szkolenia spawacza robić to w takiej właśnie pracowni, a dopiero potem ten już wyszkolony na symulatorze kandydat na spawacza przechodzi na rzeczywistą pracownię spawalniczą i może kontynuować swoją edukację.
Ten projekt, który dzisiaj został sfinalizowany, to to rzeczywiście efekt prac całego zespołu przez kilka ostatnich lat. Bardzo się cieszę, że udało się znaleźć też finansowanie na tego typu projekty. Generalnie jest to odpowiedź na zapotrzebowanie z jednej strony przedsiębiorców, biznesu, a z drugiej strony potrzeby właśnie edukacyjne. I bardzo się cieszę, że dzięki tego typu projektom będziemy w stanie edukować młodzież szkół średnich, branżowych, ale też będziemy właśnie zachęcali e, najmłodszych.
To, co jest podstawowe w kształceniu zawodowym, w kształceniu branżowym, to jest odpowiadanie na potrzeby rynku pracy. A dzisiaj pracodawcy potrzebują nie tylko fizycznie dyplomu ukończenia technikum czy szkoły branżowej, ale potrzebują dodatkowych umiejętności. Ale też ważne jest to, że nie tylko uczniowie, nie tylko młodzi ludzie, ale też nauczyciele. Dzisiaj jesteśmy w stanie jako nauczyciele podnosić swoje kwalifikacje. Jest to system też kursów bezpłatnych, a więc tym bardziej zachęcam do współpracy z tą instytucją.
To jest pierwszy z wielu projektów. Mamy w Grudziądzu i we Włocławku Centra Programowania Robotów Przemysłowych. Będziemy najprawdopodobniej otwierali kolejne centrum programowania w Inowrocławiu, potem pewnie Grudziądz, a potem pewnie kolejna. Może jakiś inny pomysł się zrodzi, jeżeli chodzi o wspieranie szkolnictwa zawodowego.